Dzień dobry, witam was wszystkich serdecznie w drugim odcinku z kariery Robertem Kubicą w grze F1 2019. Już jesteśmy po pierwszym wyścigu, gdzie udało się zdobyć nie jeden, a dwa punkty, więc już o dwa razy więcej punktów niż to, co się udało zrobić Robertowi w F1 w sezonie 2019 i to już podczas Grand Prix Australii. Jesteśmy na 9. miejscu Robertem Kubicą. No i słuchajcie widzowie, przepraszam tutaj na wstępie, ale dogrywam ten dźwięk znowu, tak jak to było w filmiku Pełny Dystans Grand Prix Niemiec 2019, ale gdzieś no ostatnio mam problemy z tym mikrofonem podczas nagrywania, raz łapie, raz nie, więc muszę jakoś teraz częściej to sprawdzać, więc ten odcinek będzie taki dogrywany w stylu ligowym, tak jak tak wiele osób wspominało. Tu mamy klasyfikację, jak widzicie, Robert jest 9, George Russell na 17 miejscu, bezpunktowy, no ale to dopiero pierwszy wyścig, wiadomo, no ale niedługo spadnie na tą 20. pozycję prawdopodobnie, no bo przecież Bottas jest ostatni, Raikkonen, Stroll, oni na razie mają lepsze bolidy, więc niedługo George'a pewnie też czeka ta 20. pozycja, no ale zobaczymy, co się wydarzy. Tutaj mamy osiągi pojazdu po Grand Prix Australii, przed Grand Prix Bahrajnu. Udało się tutaj wdrożyć dwa ulepszenia, ale niestety jedno ulepszenie z aerodynamiki tam nie weszło, jak widzicie. Na szczęście te ulepszenie da się tutaj jeszcze raz opracować, ale niestety na Chiny dopiero przyjdzie, tylko że już bez ryzyka jakiejkolwiek awarii. No i lecimy z kwalifikacjami, tam troszeczkę te ulepszenia coś tam nam oczywiście dadzą, tam z silnika oraz z podwozia. I mamy w ogóle najlepszy teraz silnik w stawce tam na wykresie. No ale aerodynamika fatalna. Pierwsze okrążenie Grand Prix Bahrajnu, kwalifikacje Q1. 3 razy tutaj trzeba będzie wyjechać, no bo wątpię, żeby tutaj za pierwszym razem, wiecie, no nie w tym bolidzie, żeby tutaj za pierwszym razem, za pierwszym wyjazdem od razu zrobić taki czas, który da nam awans do Q2. Wjechał przed nami Lance Stroll, który nic sobie z mojej jazdy kwalifikacyjnej, próby czasowej tutaj nie robi i puszcza mnie między szóstką a siódemką w dosyć dziwny sposób, więc tutaj kompletnie to okrążenie tutaj już jest troszeczkę, no już jest zniszczone przez te kilka zakrętów. Stroll tutaj rozproszył mocno. No i ta taczka prowadzi się <laughs> dosyć słabo po tym torze, muszę wam powiedzieć. Cały czas problem z trakcją, podsterowność bardzo duża. Teraz jesteśmy w zakręcie numer 10, taki długi łuk. Tutaj jak widzicie kolejny problem z trakcją, bo tam troszeczkę na tarkę wyjechałem prawymi kołami. Tutaj straszna podsterowność, aż musiałem lekko odpuścić. Tutaj to już w ogóle zblokowane przednie koło. Ten bolid po prostu robi sobie co innego niż ja chcę, tak? No po prostu <laughs> on się kompletnie nie słucha, gubi strasznie przyczepność i został ostatni zakręt, więc to okrążenie jest no do śmietnika, tak jak ten cały bolid w sumie. Kończymy, wyjeżdżamy na prostą startową, za mną już Bottas, który kończy okrążenie 1:29.956, a Valtteri Bottas 1:27.0. Prawie 3 sekundy straty do Bottasa.
I tutaj jak widzicie Russell 18, 28 500, więc strata do Russella 1,5 sekundy po tym pierwszym okrążeniu.
You have 2 laps of fuel remaining.
Nie wygląda to obiecująco, widzowie. Tracimy dosyć dużo do reszty kierowców. No, <laughs> spory dystans, więc no musimy dużo odrobić. Oczywiście tam popełniłem błąd i Stroll nas trochę blokował na tamtym okrążeniu, więc okrążenie było bardzo słabe, więc jest tutaj szansa na zyskanie. Jak widzicie, 2,5 dychy na minusie. Pierwszy sektor, wchodzimy teraz w szóstkę i siódemkę. Tutaj szybka zmiana kierunków, uważać z tą tarką na wyjściu, bo ona jest strasznie wyboista, jak się tam za szeroko wyjedzie, to można stracić kontrolę. Tutaj nawrót przejechaliśmy 0,4 na minusie, więc fajna poprawa. I teraz zakręt numer 9. Poleciałem, poleciałem. Tył uciekł i nie chciał po prostu tutaj utrzymać się w torze ten bolid, mimo balansu hamulców na przód 58%, więc no niestety taczka tutaj wygrywa ze mną, jeśli chodzi o prowadzenie. No i została jedna próba. 40 sekund do końca sesji Q1. Czy jestem w stanie znaleźć 1,5 sekundy, bo George Russell już jest na 19 lokacie, ale do niego tracę sekundę i 0,4. A Ricciardo to już tam lepszy czas zrobił, więc no z 1,5 sekundy to muszę minimum znaleźć, jeśli chcę być przed Russellem i może Ricciardo. Tutaj teraz tu mnie wypchnęło dosyć szeroko, ale jest lepszy czas przewidywany na delcie względem mojego pierwszego okrążenia niż to, co było okrążenie wcześniej. Jak tutaj właśnie tył mi uciekł, ale na szczęście tył wytrzymał tym razem. Ale ta trakcja, zobaczcie, no kurde, no nie da się wyjść z tych wolnych zakrętów. To tak koła mieli, jakbym na zimówkach, przepraszam, na slickach jechał na letnich oponach, kiedy jest minus 10 gołoleć na zewnątrz. Teraz ten zakręt, na szczęście tutaj dobrą linię obrałem, już ta podsterowność mnie nie wywiozła. Tutaj ten zakręt też ok, chociaż była podsterowność na wyjściu, musiałem trochę poczekać z tym gazem, no ale jak widzicie dużo się odzyskało w tym zakręcie z 0,6 na sekundę na minusie. Teraz wyjście z ostatniego zakrętu, ale ja tutaj nie odrobię na tyle, żeby być minus 1,5 sekundy. Jest sekunda 0,2 i widzowie niestety to będzie pozycja 20. Robert Kubica 20, George Russell 19. 1 do 1, jeśli chodzi o bilans w kwalifikacjach między George'em Russellem a Robertem Kubicą. No ale jeszcze jest wyścig, tam na razie jest 1 do 0. Hamilton wygrał Q1. Robert tutaj dwie dychy zabrakło do George'a Russella. Russell finalnie się nie poprawił. Ricciardo 28 400, więc w sumie niewiele tutaj brakowało nawet, żeby wejść do Q2, o tam 60. No to lecimy z wyścigiem z P20. Startujemy na mediumach, na tych średnich, pośrednich oponach żółtych, te same opony co wszyscy tutaj wokół nas, żeby mieć możliwość trzymania się tutaj tej stawki kierowców. Start fatalny, brak trakcji kompletnie. George chyba kompletnie innym bolidem jechał, no ale nie dziwmy się, bo to przecież jest Williams, to George jest tutaj faworyzowany, ma inny bolid. Bolidy nie są równe, więc trakcji ma więcej, no zobaczcie, jak na lodowisku, jak na łyżwach, normalnie jak skatepark, jakiś Tony Hawk na tej tarce. Tył kompletnie nie domaga na wyjściach z tych wolnych zakrętów. Gdzieś tutaj próbowałem George'a, Jerzego objechać po zewnętrznym, no ale tam zabrakło dystansu, miejsca, przyczepności. Ale tutaj jeszcze jest szansa, bo jest spory ścisk, jak widzicie. Wchodzę po wewnętrznej nie tylko niemu, ale jeszcze Gasly'emu, który urwał lotkę. Urwał lotkę w pierwszym zakręcie i teraz walczy z Russellem. Więc udało się zyskać te dwie pozycje. Oni za mną walczą, więc będą mnie tutaj atakować. No i plan jest taki, żeby trzymać się tych kierowców za nami. No nie udało się zyskać tak wielu pozycji, jak myślałem, że się uda na dojście do pierwszego zakrętu, no bo <laughs> odjechali mi strasznie. No i kończymy pierwsze okrążenie ze stratą 0,9. Russell jest dosyć blisko, pół sekundy, więc tempo nie wygląda dobrze. I niestety tutaj w tej grze aż do chyba 23 czy 4 DRS jest dopiero dostępny od trzeciego okrążenia, nie od pierwszego, tak jak od dwóch sezonów Formule 1, więc no niestety tutaj muszę troszeczkę poczekać, zanim ten DRS będzie, a oni już sobie chyba odjechali na ponad sekundę, a Russell tutaj cały czas trzyma mnie w garści, jest na moich plecach, siedzi mi na skrzyni biegów. Wącha mój dymek z tyłu, chociaż no nie widać żadnego dymka, ale to tak Tomasz Lorek mówił, jak grałem w żużel. To że ktoś tam wącha dymek, to tak zawsze mówiłem. Dobra, <laughs> nieważne. Russell tutaj próbuje mnie atakować. Zjechałem na środek toru, żeby przypadkiem nie pomyślał, żeby wejść mi na wewnętrzną, więc muszę się tutaj bronić przed Jerzym, bo ma lepsze tempo. No bo no wiadomo, że w tym wyścigu no Jerzy ma inny bolid. No po Australii to Williams no musiał tutaj coś zrobić, żeby nie było takiej dysproporcji między nami. Więc Jerzy mnie tutaj kąsa cały czas w tym nierównym innym bolidzie. <laughs> No i niestety, no tracę półtorej sekundy i tu jeszcze, jak widzicie, no ta tarka, mówiłem, wspominałem, ona jest niebezpieczna, ale ona chyba jest niebezpieczna tylko i wyłącznie dla tego Williamsa, no po prostu ten Williams lekko, no nie wiem, no lekki wybój, lekka, nie wiem, lekkie dodanie gazu szybciej, mocniej, on traci kontrolę, po prostu traci przyczepność, więc tutaj spadam za Russella. Trzeba się teraz za nim trzymać, bo no Russell miał lepsze tempo, więc dobra, pojadę sobie za nim, oszczędzę baterię, paliwo, standardowo jak spadasz za kogoś i masz DRS. Przed nami żółta flaga. Ktoś wycofuje się z wyścigu, jest to Romain Grosjean.
Andrzej Borowczyk tak mówił, Romain Grosjean. <laughs> Także jedna pozycja odzyskana. No i wychodzi na to samo, no 18 pozycja na tym okrążeniu. No i George postanowił się bronić przede mną, kiedy ja stwierdziłem, no przecież ja sobie będę jechał za nim. No George myśli, że no dobra, nie dziwię się mu, bo przecież się boi Roberta. Myślał, że <laughs> Robert mu walnie dive'a, to zaczął się bronić. Niepotrzebnie, George, my musimy gonić teraz stawkę tam kierowców przed nami. Pojechałem sobie za George'em 3 okrążenia, oszczędziłem całą baterię. Paliwko tam też jest dobrze, w dobrym stanie. No i stwierdzam, zaatakuję George'a, wykorzystam to. Nie będę wchodził mu na wewnętrzną, tylko od zewnętrznej, żeby już być fajnie ustawiony do zakrętu. No ale niestety George tutaj jakieś ambicje go przerosły, stwierdził, że będzie walczył z Robertem. No czaicie to. Chłop w drugim wyścigu chce walczyć z weteranem. Chłopie, my musimy gonić kierowców przed nami, a chłop jeszcze mnie atakuje do czwórki. <laughs> No to jest właśnie to. No tutaj jeszcze jest bok w bok, no nie da za wygraną George, no ale musi się poddać w końcu.
Be careful, we think you're going to start losing some tyre grip around now.
No to jest właśnie to w 19, że jak bot ma wewnętrzną i ten wskaźnik bliskości rywali jest na czerwono albo tuż za, to bot zahamuje późno, wejdzie ci pod łokieć, co jest w sumie fajne, no nie, bo tego brakuje w nowych grach. No i niestety na tym straciliśmy, a plan był taki, żeby tam gonić tych kierowców przed nami, żeby wejść w ten DRS, ale cały czas nam brakuje tego dystansu.
The gap to the car ahead is 1.8 seconds.
Ta czwórka kierowców przed nami, oni tam walczą między sobą. No i ten George przeszkodził, przeszkodził i jeszcze dalej przeszkadza na 10. okrążeniu, atakuje tutaj ambitnie naszego wielkiego Polaka, rodaka, ale nie damy mu się, no nie będziemy już tutaj, nie będziemy po prostu dawać się młodemu, żeby nas tutaj przypadkiem nie objechał. Trzeba pokazać dominację nad swoim kolegą zespołu. No i na 11.
We're approaching the pit window. You'll be on the hards.
okrążeniu, no tamci przed nami już odjechali, no cały czas tu bronię się przed Jerzym. Verstappen wyjeżdża, w ogóle miał już pit stop przewagi, tak fatalne tempo mamy i po 10 okrążeniach oni sobie wypracowali już taki pit stop przewagi, a przecież Verstappen to nawet wyścigu nie prowadził, jechał gdzieś piąty. No przecież to nie jest 2.22, 2.23 sezon, nie? To jest 2.19, kiedy Mercedes i Ferrari były jeszcze szybsze. No i wyjechaliśmy, to znaczy Verstappen wyjechał przed nami, dał nam DRS, co dało nam po prostu przewagę. Mogliśmy obronić się przed Russellem. No i na 12 okrążeniu, co ja tu robię? Zjeżdżam do alei serwisowej, stwierdzam, a zróbmy może podcinę, może dzięki temu zbliżymy się do tych przed nami, będziemy w DRS-ie, bo tak to może Russell by zjechał na tym okrążeniu i by mnie podciął, no to Spokojnie, my zjedziemy pierwsi, mamy prawo do wyboru. Byliśmy przed nim. 1.9 pit stop, znowu mega szybki. No pamiętam chyba w tamtych czasach Williams miał te szybkie pit stopy na takim poziomie.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Wtedy też łatwiej było takie szybkie pit stopy robić. Także 1.9, bardzo szybki pit stop i teraz Dzida na tym okrążeniu, na tych twardych oponach, jeszcze niedogrzanych. Więc zobaczymy, czy jesteśmy w stanie podciąć naszych rywali.
Some information on Russell. They're slowing down. It seems like there's some kind of problem with their car.
I jak usłyszeliście od Jeffa, George Russell z problemami, więc będzie wolniejszy, nie będzie już dla nas zagrożeniem. Gasly, nie, to Kwiat i Ricciardo wyjeżdżają. Gasly tam jest przed nami, on jeszcze nie został na torze, on z tym uszkodzonym skrzydłem jedzie, ale tutaj, kurde, no potraciłem trochę przyczepności, powywoziło mnie, bo Kwiat mnie zablokował, już mogłem tam gdzieś, próbowałem go wyprzedzić, no ale on się tak ustawił, że nie było jak. No ale jesteśmy za nimi, więc udało się trochę odrobić dystansu i mamy ten DRS, kluczowy DRS. Tylko Gasly nas strasznie spowalniał na tym okrążeniu, bo jedzie z tym uszkodzonym bolidem i teraz zjeżdża dopiero. No i stwierdzam, dobra, jestem blisko. Kwiat tam świeci mu się lampka na czerwono, to znaczy, że ma mało baterii, to samo u Ricciardo. Zróbmy to, dwóch naraz. Tutaj walimy po wewnętrznej robura, robimy tak zwanego, czyli wchodzimy, Dzida, dive'a robimy, <laughs> wchodzimy po wewnętrznej, tak? No i trochę straciliśmy na wyjściu, bo Hulkenberg wyjechał też przed nami i teraz fajnie by było się trzymać za tym Hulkenbergiem w DRS-ie. Tylko że to jest tak na granicy tego DRS-u i Hulkenberg będzie miał tam DRS za tą Alfą, która jedzie przed nim, która też wyjechała na tym okrążeniu. No i oni mają o dwa okrążenia świeższe opony, więc no jest tutaj ciężko i pod koniec okrążenia Hulkenberg zaczął atakować Giovinazziego. Wyjeżdżamy na prostą startową, no i tracimy ponad sekundę tam do tych kierowców przed nami, więc nie będzie DRS-u i o, tutaj zostaje mi na razie obrona przed Ricciardo i Kwiatem, więc no ci z przodu odjeżdżają, to jest nasza walka na ten moment. Musimy liczyć na jakiś cud, na coś, co może się wydarzyć z przodu. Ricciardo mnie atakuje, ale wchodzi po wewnętrznej i jest przede mną, co oznacza, że w punkcie pomiaru DRS to ja będę miał DRS, bo byłem za nim. Byłem za nim, on wszedł mi po wewnętrznej, był przede mną. Mam DRS, mogę tutaj się obronić. Objechałem go po zewnętrznej, więc też było dosyć łatwo. Na 19 okrążeniu, 20 teraz. Kwiat zaczyna atakować Ricciardo, więc stwierdzam, no dobra, muszę się tutaj obronić, żeby przypadkiem tych dwóch nie zdajwowało mnie do pierwszego zakrętu, bo czasami tak jest, że jak tam za nami walczą i zostawisz wewnętrzną, to jeden po prostu taką bombę walnie, że no trzeba bronić tą wewnętrzną.
Więc tutaj udało się obronić. Ricciardo próbował od zewnętrznej, obroniłem wewnętrzną. Więc tutaj w Bahrajnie, jeśli chodzi o obronę pozycji, jest dosyć łatwo. Trzeba po prostu dobrze się ustawiać na tych prostych. Czasami można te sztuczki z DRS-em robić, czyli odpuścić przed punktem pomiaru.
Green flag, green flag, we're racing again.
Na 20 okrążeniu Kwiat tam wywołuje żółtą flagę, wycofuje się z wyścigu, więc Kwiat nie będzie zagrożeniem, jedynie tylko Ricciardo, który został tylko tutaj za mną.
Some information on Kvyat.
Russell tam z problemami jest z tyłu, już jak widzicie na minimapce dużo traci.
They are out of the race.
No i co, 22 okrążenie, Ricciardo znowu będzie próbował, znowu tutaj blokuje wewnętrzną.
We're not going to be able to run in this engine mode much longer. We're about a lap over target. Drop down to mix 2 soon.
No, Ricciardo nie robi tej swojej półzmyłki. No i znowu był przede mną w punkcie pomiaru DRS. Po prostu trzeba wcześniej zahamować, dać botowi później zahamować i masz DRS. Masz DRS na tą prostą między trzecim a czwartym zakrętem.
We're leading our teammate by 21.0 seconds.
Pytam się Jeffa, jak tam Russell.
They're on old hards. They're in 17th. The time last lap was a 1 minute 32.1.
32.100 George robi czasy i to są już te czasy normalne, a ja robię gdzieś 32, 400, 500, więc George ma lepsze tempo już po tym, jak mu przeszła ta usterka. Przez to tam jechał trochę wolniej i taki dystans się zrobił. Rozpoczynamy, widzowie, ostatnie okrążenie. Udało się bronić przed Ricciardo przez wiele tych okrążeń, ale Ricciardo tym razem jest bliżej i wyprzedza nas znacznie wcześniej na dojście do T1.
This is your final lap of the race.
No i co, no trzeba tutaj opóźnić mocno hamowanie, wyjść po wewnętrznej. Byliśmy za nim w punkcie pomiaru DRS, więc będziemy mieć DRS na tą prostą między trójką a czwórką. To nas obroni. Udało się wyrobić na tym hamowaniu i tutaj na spokojnie dojeżdżam sobie do czwórki bez żadnego stresu, że Ricciardo mnie zaatakuje. Bottas wygrywa wyścig. No i my tutaj walczymy o tą 15. lokatę, już raczej nic się tutaj nie zmieni w tym wyścigu. Dojeżdżamy do przedostatniego zakrętu, no to jest przedostatni, ten jest ostatni chyba taki łuczek. <laughs> Nie wiem, czy to jest nawet jako zakręt tam liczony. No ale dojeżdżamy na 15. miejscu, więc no nie udało się walczyć o punkty.
All right, race over. Take care of the car on the way in.
Tempa kompletnie nie było, żeby to zrobić. Tutaj boty były znacznie szybsze niż w Bahrajnie. No ale przede wszystkim najważniejsze jest to, że udało się pokonać Russella, więc bilans, jeśli chodzi o wyścigi, 2-0 na rzecz Roberta Kubicy.
That's it for another Grand Prix and a fantastic win for Mercedes.
Mercedes wygrywa, Valtteri Bottas, Hamilton wygrał w Australii, Bottas tutaj w
Anthony Davidson, what helped them deliver this result, do you think?
Well, they certainly stood out as a driver with tons of confidence on the track.
Bahrajnie. Więc Mercedes dominuje stawkę w F1 2019.
I think their ability to keep their cool, even during some of the more hectic parts of the race, meant they were able to capitalise on the mistakes of other drivers, giving them the opportunity to make their way to the top spot.
No i czekamy na następne wyścigi. Następny wyścig to będą Chiny i tam trochę ulepszeń też przyjdzie, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Mercedes are on top form once again after an excellent race weekend.
Tutaj mamy klasyfikację wyścigu.
Let's see what effect this result has had on the drivers' standings.
No niektórzy kierowcy zapunktowali pierwszy raz, więc tam troszeczkę się pozmienia w rankingu.
Despite the best efforts of our championship leader, that lead has taken a bit of a knock today.
Robert 15, George Russell 18.
Some amazing talent out on the
No i tutaj mamy ranking. Robert no, spada aż na 13. pozycję z 9. lokaty, bo tutaj kilku kierowców, tak jak wspominałem, zapunktowało. Magnussen, Perez, nie, Perez już punktował w pierwszym wyścigu. No nie wiem, Norris nas przeskoczył na pewno, więc tutaj spadliśmy o te 4 pozycje. No ale George Russell, jak widzicie, spadł na ostatnią pozycję, więc no piękny widok. Tutaj teraz mamy rywalizację z George'em, 2x, po 2x i 3 ptaszki, więc wyrównany tutaj poziom w Bahrajnie. Jeśli chodzi o rywalizację między nami, tutaj dostajemy sobie punkty zasobów, za pozycję w kwalifikacjach 100 punktów zasobów, kiedy zakwalifikowaliśmy się na ostatnim miejscu. No i tutaj cel zespołu 600 punktów zasobów, zdobądź 3 punkty w mistrzostwach kierowców. Gra oczekiwała, że ja zdobędę 3 punkty w Williamsie po dwóch wyścigach. No dobra, było blisko, no ale 3 punkty w tej taczce? No to tak trochę wygórowany ten cel zespołu. <laughs> To ja nie wiem, tam Paddy chyba z kimś się pozamieniał na coś. Także widzowie, bardzo dziękuję za oglądanie. Następny wyścig to będą Chiny. No i już następnego wyścigu zwrócę uwagę na ten mikrofon. Wszystko powinno być tam w należytym porządku. Mam nadzieję, że seria się podoba i widzimy się w następnym filmiku. Trzymajcie się, cześć!